Siema, siema, Zach Kojocie, cwany liście, ty ze Śląska. Twoje teksty jak karabin, niczym niekończąca książka. Odwiedziłeś mnie w Pomorskim, więc zapraszam cię na plażę. Poznasz wilka tu tereny, poznasz moją okolicę. Robię taki melanż, bracie, że odpadną ci tu cyce. Słucham często twojej muzy i doceniam wszystkie teksty. Jeszcze trochę ksywka Sal będzie oznaczać najlepszy. Dolny Śląsk, Wybrzeże, to jest jazdy dłuższy czas. Czekam, więc nawijaj dalej, prawa noga, no i gaz. To jest grube życie wilka, bo ten tekst to nie pomyłka. To jest grube życie wilka, bo ten tekst to nie pomyłka. Siema, siema, Zach Kojocie, cwany liście, ty ze Śląska. Twoje teksty jak karabin, niczym niekończąca książka. Odwiedziłeś mnie w Pomorskim, więc zapraszam cię na plażę. Poznasz wilka tu tereny, poznasz moją okolicę. Zrobię taki melanż, bracie, że odpadną ci tu cyce. Słucham często twojej muzy i doceniam wszystkie teksty. Jeszcze trochę ksywka Sal będzie oznaczać najlepszy, najlepszy. Dolny Śląsk, Wybrzeże, to jest jazdy dłuższy czas. Czekam, więc nawijaj dalej, prawa noga, no i gaz. Ta, to jest grube życie wilka, ta, bo ten tekst to nie pomyłka, ta, ta, to jest grube życie wilka, ta, bo ten tekst to nie pomyłka. To jest grube życie wilka, bo ten tekst to nie pomyłka. Bo ten tekst to nie pomyłka.